Cześć, dzisiaj będziemy grać w Stumble Guysa. Jakub, już zaprosiłeś mnie? Już?
Nie.
No to ja już dołączyłem. No chodź, dawaj, dawaj. Jak coś od razu mówię, jestem słaby w Stumble Guysa.
A ja umiem save'y.
No to prawda, mój kolega Jakub umie save'y. Raz w szkole zrobił trzy pod rząd. Jakim cudem.
A u ciebie raz pięć?
Tak, u mnie raz pięć zrobiłeś pod rząd.
Pięć save'ów.
No. A i powiedz, ile masz koronek?
Jestem Abro. Za sześć koronek będę miał trzysta.
No. Oczywiście za sześć koronek będzie miał trzysta. Świetnie.
A kiedyś będę pierwszy na świecie.
Tak, powodzenia, Jakub.
To w Polsce.
Tylko że... Tak, na pewno. Tylko że szeryf ma jakieś ym, osiem tysięcy.
Dobra, robimy save'y.
Tak, na pewno, Jakub. Pciu, pciu. Nie, nie udało mi się. Będę mocno płakał.
Chodź.
Pciu. A nie udało mi się.
Giń.
Jakub, co ty odwalasz? Pow Abra.
Nara.
No, mamy już z osiemdziesiąt pierdyliardów minut, a jak?
Ohio.
Jakub, pochodzisz z Ohio czy z Oklahomy?
Nie wiem, co to.
No nie, nie wiesz, co to Ohio? Wiesz, co to?
Hej, ty to nagrywasz?
Tak.
Aha.
<laughs> Jakub się pyta, czy ty to nagrywasz. No Rachel.
Dobra, ale nie giń. Nie umieraj zbyt wcześnie.
Nie, no nie ginę. <laughs> Ale Jakub Pow Abra. No, już mamy pięćdziesiąt minut. A nie. Klik. Co ja robię? Nie!
Nie giń.
Nie ginę.
Przecież ci mówię.
Boże! Ale ja...
Nie giń, nie giń, nie chcę być sam na tym świecie.
Co tu się stanęło? Co tu się stanęło?
Szaroburym. Nie giń, nie giń.
No, no co ty?
Nie giń, nie giń, nie giń.
Czy ty wy... wy...
No mar...
No ej, ja to umiem, nie przesadzaj. Nie, nie rób mnie za gorszego.
Dobra, zobaczcie co, co kolega...
No co? Co? No co to? Co? Co tu się stanęło? Ej, ej. No co, co, jak ty mnie to cofało? No nie, no, no ludzie to są jacyś...
A widzieliście, co ja zrobiłem? Byłem na labiryncie.
A wiesz, że ja od kolca się odbiłem na labirynt kilka razy.
A ja byłem na nim.
Wow, Laser Dash, możemy zagrać.
Nie, ale nie będziemy razem.
Ale nie, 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 bo gramy razem. Dawaj, dawaj, Jacob. Jakub. Bo to bardziej, właśnie, uważajcie na jego imię, bo to nie jest Kuba, tylko to jest Jakub.
Dobra, klikaj.
No klikaj, no to klikam, no.
Ci?
Problem jakiś masz.
Mam.
Co to się stanie?
A ja mam dziurę w spodniach.
<laughs> Jakub, nie musisz mówić tego, że masz dziurę w spodniach, ale ok. <laughs>
I to w dziwnym miejscu.
Co? W dziwnym miejscu? O nie, Jakub, nie. Zgadujcie w komentarzach, jakie to jest miejsce.
Jestem dziewczyną jak ktoś.
Tak na pewno. Czemu się nazywasz Jakub, a nie Pani Jakubawka?
Przecież jestem Jakubowska.
A pan Jakub ma na drugie imię Jan.
I kurdziel.
No, a kurdzie to jest nazwisko Jakub.
Aha.
Jakub Jan Kurdzie, patrzcie.
Dowiedziałam się nowej rzeczy od życia.
Co?
Że mam na nazwisko Kurdziel. Myślałam, że to jest imię.
Co?
Aha, Jezu, bo mi kinął. I zobaczcie, moje twerki.
I like at work. You like at work?
No.
Hmm. Ale on oczywiście jest bogaty, bo ma mister Invisible. Ma nie wi...
Ja mam tylko jedną emotkę.
Tak, ale masz serduszko. Przytul mnie. Przytul mnie, Jakub.
Dobra. Tu,
Patrzcie, udowodnię wam to.
tu. I do laserów.
Przytul mnie. Du, tu... Nie! Nie do laserów! Ale czemu ty masz niewidzialnego skina? Bo w Abra.
Bo był w karnecie.
Tak na pewno. Ano, był. Ty miałeś kawę.
Bo w Abra jego nie widać.
Tak, jego nie widać. On jest magiczny, jego nie widać. Co już? Czemu już?
Jest na górze.
No.
Ej!
No co? No! Jak mi tak laguje? Ja podskakiwałem i mnie to ściągało na dół.
U mnie skak. No i zobacz, to jest w karnecie ta. To. Uuu. Zgadujcie w komentarzach, czy jestem dziewczyną.
Nie jest dziewczyną. Nie jesteś dziewczyną. <laughs> La la la. No reklama, no co to za... Po co mi reklama, no? No, no, no.
Dobra, ja cię zapraszam. Szybko, szybko, szybko.
Ale...
Mało czasu, mało czasu, mało czasu.
Mój kolega jest jakiś dziwny, bo on ma reklamy w Robloxie.
A nie ja.
No nie, ale Antek ma reklamy w Robloxie. Nie wiem, co za reklamy w Robloxie. Ej, też napiszcie w komentarzach, czy mieliście kiedykolwiek reklamy w Robloxie, bo...
A ile to be, a ile to ma trwać?
Nie wiem.
To tak szybko! To są godzina. Robimy tak jak szeryfek. Godzina grania w Stumble Guys.
Dobra.
I, i dziesięć tysięcy łapek w górę.
<laughs> S.
Zostawiajcie łapki w górę dla mojego kolegi.
Tak. Tak, twój kolega to szeryf.
No, znam go.
Tak.
Z YouTube'a.
Super, a ja go znam rzeczywiście.
Bo tu.
Rzeczywistego świata.
Chcecie przytulić i zanieść cię do grobu.
Co? Chwila, co? Przytul mnie jeszcze raz, bo ja lubię.
No to stój.
No to dobra, już stoję.
Dobra, stój, bo stoję i przenikniesz.
<gasps> Magia, patrzcie. Ja tak zawsze robię.
Ui, a zobaczcie, co ja robię.
Ja tak zawsze robię S.
Ui.
I potem robię w powietrzu. I tu, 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 tu.
Ej, ale nie gin.
Nie ginę. No przecież...
Oj, nie.
Ej, nie, nie, nie!
Zły moment, zły moment.
Puszczaj, puszcz, puszczaj mnie, puszczaj mnie. Puszczaj. Puszczaj mnie. No Jakub! No Jakub! Ty, ty... Nie no. Uwierzcie mi, z Jakubem się nie da wytrzymać.
No co? Chyba po coś mam emotkę.
No. Fajnie, ale nie teraz. Jezu, Jezus Maria, no nie, no, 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 no. Bla, bla, bla. Eee. Nie pytajcie. Jakby... A. Oła. Bla, bla, bla.
Dla zabawy będą trzydzieści dwie osoby.
Co? Zrobiłeś trzydzieści dwie osoby?
No.
Nie, no Jakub!
No proszę.
Jezus Maria, coś ty zrobił, bo wyjdę z gry. Ej, oddawaj. Oddawaj papierek od Lubisia.
Papier, papier.
I od Kinder Country. Tak to moje śniadanie do szkoły. Jakub, czemu ty to jesz?
Nie wiem, bo pachnie.
Ja! Chłopie!
Ej, to chipsy?
Nie.
Szkoda. To bym zjadł. Dla zabawy.
A Jakub, ile schudłeś?
Kiedyś ważyłem czterdzieści pięć kilogramów, kiedy miałem osiem lat.
Ważył czterdzieści pięć kilogramów, kiedy miał osiem lat. Czajcie to?
dziesięć.
A ma dziesięć lat, ile ważysz?
czterdzieści
czterdzieści waży i ma dziesięć lat. No to...
pięć kilo w dwa lata. Dobrze.
No nie za dobrze.
Dobrze.
Nie.
No pięć kilo w dwa lata?
No.
To dużo.
Nie.
Tak, dla mnie to dużo.
No dla ciebie to tak. Bo jaki ty sport uprawiasz? Oprócz W F u.
Granie. Kiedyś chodziłem na piłkę. Może rok. No, Jezu, zaraz przez te buty, po co ja je wybrałem?
No a kto je wybierał?
Nie ja. One same się wybrały.
Tak, na pewno. Co mnie popycha? No, chłopco mnie popycha, no. Jakiś problem życiowy ma, czy co?
A ty gdzie, gdzie żyjesz?
A S M R.
A, ja też. On łamie moje zęby.
Ej, bo to nie był bot.
Nie, bo oni dają imion boty. Dają imienia botom.
Nie.
Tak. Dobra, szybko. Zapraszam cię. Dołącz szybko, mamy mało czasu. Mamy dwie minuty.
Do czego?
Nie wiem.
Co? Jakub, to nie ma sensu.
Opa.
Ha.
Kiedy obiad?
Za godzinę jakoś.
Nie wytrzymam.
O, serio?
Umrę z głodu.
Hmm.
Zjem tego, a potem tego.
<gasps> O ty gno.
Na surowo.
To było niemiłe.
I jego jedzenie.
To było niemiłe.
Zjem, zjem całą budę tą. Całą budkę.
Klatkę.
To to samo.
Nie.
Dla mnie piwko jest takie same.
Nie. <clears throat> No akurat to prawda.
Magik. Ej, magik. Dobra, on z nami wygra, bo on będzie robił cheaty.
Magiczne rzeczy.
No. A teraz idziesz do laserów. No i nara kapibara. Jak on przeżyje... Co ty tu, tu, tu?
No.
No ej.
No to przeżył Jakub. I to też.
No ale cheater, no. Abra. Abra o trzeciej w nocy.
Abra trzecia w nocy. Ej, Jakub wie, że już nagrywa.
Dobra.
<gasps> Co, co, co to się z tym?
Nie.
Ale przecież ja dotykałem. Dobra, my już będziemy kończyć. Pa, pa! A, i zostawcie suba. Pa, pa!
Zabiję się.